Cześć, dziś pokażę Wam, co zrobić z kawałka szynki. Dlaczego mówię z kawałka? No bo to, to jest kawałek, który można mocno związać i słuchajcie, i upiec i będzie ok, ale można również pokroić w plastry i zrobić w plastrach. I właśnie tak dzisiaj zrobię. Dobra, więc zaczynamy. Kroimy plastry. Nie za cienkie. Coś takiego. Do tej potrawy, słuchajcie, możemy również użyć łopatkę. Dobra, coś, coś wykroiłem, resztę pójdzie na mielone. I teraz tak, jeżeli ktoś chce, może roztłuc. Ja tego robił nie będę. I biorę takie kawałeczki, takie plastereczki, przyprawiam solą. Przyprawiam również świeżo roztartym czarnym pieprzem. I robimy tak z obydwu stron. Przyprawione mięso obtaczam w mące i zostawiam w półmisku. Następnie na patelnię wrzucam dwie łyżki smalcu i porządnie rozgrzewam. No i gdy tłuszcz jest odpowiednio rozgrzany, obsmażamy mocno mięso. I nie kładziemy wszystkiego mięsa od razu na patelnię, bo zacznie nam się gotować, a my mamy to obsmażyć. Bo kilka plasterków. Obsmażone mięso z jednej strony odwracamy na stronę drugą. Pamiętajmy, żeby dość mocno obsmażyć. I po obsmażeniu wyłożę na talerz. Ostatnia porcja jest obsmażona, więc zdejmuję również z patelni. Pięknie skwierczy.
Patelnię na chwileczkę odstawiam. I teraz wezmę się za krojenie cebuli. Zobaczcie, mam dwie czerwone i cztery białe i kroimy w piórka. Nie musi być zbyt cienko. Pokrojoną cebulę możemy teraz zacząć smażyć. Pamiętajmy, żebyśmy patelni nie czyścili po mięsie, bo to są same dobroci. Cebulę przyprawiam solą. Oczywiście świeżo roztartym czarnym pieprzem. No i cebula jest gotowa. Smażyłem ją około piętnastu minut. Zobaczcie, jak pięknie wygląda. Teraz wcieram dwa ząbki czosnku. Oczywiście jest to opcjonalnie. Jak ktoś nie lubi, nie musi. Podsmażam tak mniej więcej pół minutki. Oleż teraz zapachniało. Dodaję taką porządną łyżkę ostrej musztardy. Porządnie rozprowadzam. Wsypuję majeranek. Wlewam niewielką ilość wody. Dobra. Konsystencja powinna być maziowata. I teraz słuchajcie. Bierzemy naczynie żaroodporne. Przekładam trochę cebuli. Kładę kilka plastrów mięsa. Ups. Ponownie przekładam cebulą. I kolejna warstwa mięsa. I zakańczam cebulą. Na patelnię wlewam wodę. Zbieram to, co najlepsze.
I wlewam do naczynia. I słuchajcie, i tak przygotowane naczynie teraz wkładam do rękawa do pieczenia. Zawiązuję końce. Wykałaczką robię dwie dziurki. I teraz tak, naczynie wkładam do piekarnika rozgrzanego do stu osiemdziesięciu stopni na godzinę. No i mój obiad jest gotowy. Szynka się udusiła, jest delikatna i bardzo aromatyczna, więc spróbujmy. Wow. Jaki zapach się unosi. Zobaczcie. Ja wam tutaj tak uniosę. Wygląda to naprawdę apetycznie. I teraz tak. Jak ktoś chce, może zrobić sobie sos z tego, co tutaj jest. I te, <clears throat> taką szynkę możemy podawać z gniecionymi ziemniakami, z puree lub, tak jak ja zrobiłem, wczesna kapusta z ziemniakami. Te plastry nie są za duże. O tak. I smacznego. Spójrzcie, szynka wręcz roz, rozpada się pod widelcem. Mm. Jest delikatna i soczysta. Niesamowite. No a ja już się dzisiaj z wami żegnam i zapraszam was do subskrybowania mojego kanału, wciśnięcia dzwonka, który poinformuje was, kiedy wrzucę film. No i życzę wam smacznego.